Soczysty łosoś, aksamitny sos śmietanowy, dodatek świeżego szpinaku i makaron ugotowany al dente potrafią stworzyć genialny obiad. Jeśli masz mrożonego łososia, to trzeba go wcześniej rozmrozić. Najlepiej wstaw go do lodówki na kilka godzin, może być na całą noc. Potem osusz łososia papierowym ręcznikiem, skóra też ma być sucha, i dopraw łososia solą i pieprzem. W międzyczasie ugotuj makaron, najlepiej al dente w osolonej wodzie. Pod koniec gotowania odlej i zachowaj około 1/3 szklanki wody po gotującym się makaronie. Rozgrzej patelnię na średnim ogniu i dodaj olej lub jeśli masz, to masło klarowane. Na dobrze rozgrzany tłuszcz połóż łososia skórą do dołu i dociśnij łopatką przez 10-15 sekund, bo skóra lubi się podwijać. Smaż bez ruszania około 5-7 minut w zależności od grubości filetu. Gdy około 2/3 grubości zmieni kolor na jaśniejszy, to odwróć i smaż jeszcze 30 do 90 sekund w zależności od grubości. Zdejmij z patelni, możesz lekko skropić sokiem z cytryny. W razie potrzeby dodaj więcej tłuszczu i wrzuć pokrojoną cebulkę. Smaż około 3 minuty, następnie dodaj drobno posiekany lub starty czosnek i smaż jeszcze minutę. Wlej białe wino i smaż kilka minut, aż w większości odparuje. Uwaga, jeśli pomijasz wino, to przejdź dalej. Czyli teraz dodajemy śmietankę 30% oraz zachowaną wcześniej wodę po gotującym się makaronie. Zagotuj, zmniejsz ogień i gotuj na mniejszym ogniu około 3-4 minuty, aż sos trochę zgęstnieje. Następnie dodaj baby szpinak, dobrze przemieszaj i gotuj kolejne 2-3 minuty, aż szpinak zwiędnie i straci swoją objętość. W międzyczasie dopraw sos solą i pieprzem do smaku. Pod koniec gotowania sosu poszarp łososia już bez skóry. Gdy sos osiągnie pożądaną gęstość, dodaj makaron i łososia, dokładnie wymieszaj, aby sos wszystko otulił. Dodaj sok z cytryny do smaku i opcjonalnie dodaj starty ser Grana Padano lub parmezan. A cały ten przepis jest też na moim blogu www.kuchniaizy.pl. Życzę smacznego i udanego, błogosławionego dnia.